Słyszycie to? To nie jest Mistral, ale to też jest wiatr, tylko że przynoszący tym razem ciepło. Ale fajnie wieje. Dzień dobry Polska, saluto cały świat. Ho, ho. dwudziestego trzeciego listopada. Wieje! To mało powiedziane. Mały orkan. To tu już na pewno jest. Okej. Witam was o poranku. Jeżeli słychać mnie, to dobrze. Stałem sobie tutaj, przejechałem jednak, bo tu mniej wieje. Tak, w nocy się zaczęło. W nocy się zaczęło. Taki ma być dzisiaj dzień do południa, a potem od jutra pauza. I słońce tylko. Zobaczymy. No i robię demontaż matki izolacyjnej. Zobaczcie. Jest ciepło. Nie ma nic, nic się nie skrapla. Taka to jest. Proszę, nic. Okej. No, ten tutaj przyjechał tak samo jak ja. Konkretny z przyczepką. To chyba na całą zimę. A ja przejeżdżam po prostu. Odpinam, bo przejeżdżam na nasłonecznione miejsce. Nawet o tu, bo mm, ładować akumulatory trzeba. Krótki spacer, tu trochę mniej wieje. <clears throat> No ale nie jest zimno, to nie w tym rzecz, tylko po prostu wiatr robi swoje. Dzisiaj może być dwanaście piętnaście stopni, ale przez wiatr. No wiadomo, jest inaczej.
Taka fala. To jest rzeczka, która wpływa do morza. Ja się przejdę jeszcze. Tam daleko chmury, ale one są odpychane przez właśnie morze i tu nie dojdą. A sprawcą tego wiatru jest to, co idzie z oceanu i muska Pireneje. Pireneje dzisiaj nie są widoczne, bo w chmurach tam dalej. No, a Pireneje wiadomo, wysokie górki, tam, tam pasmo się jakoś zaczyna, bo Pireneje stąd są około dwieście kilometrów, sto pięćdziesiąt. No i wywiewa to zimno stamtąd. Ale tu jak dochodząc, to już nagrzane trochę są te pola i jest inaczej. No taki krajobraz. Teraz z innej perspektywy. No jest posezonowo, więc jest pusto. E, dzisiaj e, alarm tak zwany żółty na Korsyce jest, bo sto dwadzieścia kilometrów na godzinę wieje. Okej, idę się przejść krótko. Śniadanko, ósma trzydzieści. Na razie bajo. Jak coś zobaczę, to sfilmuję. Raport dostaliście. <laughs> Jeżeli ktoś się tutaj wybiera, to czapka na głowę i na uszy. Hejo.